Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girvaradhari Yashodanandana Braja Jana Ranjana Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari. Vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhya cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Ananta Koti Vaishnava ki jai. Najdrożsi przyjaciele, wielbiciele, kontynuujemy czytanie ostatniego rozdziału Krishna, książki Krishna, podsumowujący rozrywki Pana Krishny. Wszystkie żony Krishny byli całkowicie pogrążone w myślach o nim i Krishna znany jest jako Yogishwara. Pan wszystkich joginów i wszystkie jego żony w Dwarace zwykli zachowywać go w swoich sercach. Zamiast starać się zostać mistrzem wszystkich sił mistycznych, lepiej jest zachowywać wewnątrz swego serca Krishnę, najwyższego Yogishwara. W ten sposób można uczynić swoje życie doskonałym i następnie bez trudu przenieść się do Królestwa Boga. Należy wiedzieć, że wszystkie królowie Krishny, którzy mieszkali z nim w Dwarace, byli w swoim poprzednim życiu bardzo zaawansowanymi bhaktami, którzy pragnęli związku z Krishną polegającego na miłość małżeńskiej. Dlatego otrzymali szansę stania się jego żonami i cieszenia się bezustannym związkiem miłości z nim. Ostatecznie wszystkie zostali przeniesione na Wajkunthi planety nieba duchowego. Najwyższa prawda absolutna, osoba Boga, nigdy nie jest bezosobowa. Cała literatura wedyjska wysławia jego różne transcendentalne dokonania i rozrywki i powiedziane jest, że w Wedach Ramayanie opisane są tylko czyny Pana. Cała literatura wedyjska opiewa jego chwały i skoro tylko osoby o czułym sercu, jak na przykład kobiety, słuchają o tych transcendentalnych rozrywkach Kryszny, natychmiast przywiązują się do niego. Dlatego uczuciowie kobiety i dziewczęta są bardzo przyciągane do ruchu świadomości Kryszny.
Ten, kto jest przyciągany do ruchu świadomości Kryszny, stara się bezustannie utrzymywać taką świadomość, na pewno otrzymuje najwyższe zbawienie i powraca do Kryszny, na Goloku Vrindavany. Jeśli jedynie przez rozwój świadomości Kryszny można zostać przeniesionym do świata duchowego, to można wyobrazić sobie, jakie szczęśliwe i błogosławione byli te żony Pana Kryszny, które rozmawiali z nim, osobiście oglądali go na co dzień. Nikt nie jest w stanie w pełni opisać szczęścia żon Kryszny. Opiekowali się nim osobiście poprzez pełnienie różnego rodzaju transcendentalnych służb, takich jak kąpanie go, karmienie, zabawianie go i usługiwanie mu, i żadne wyrzeczenia nie mogą zostać porównane do służby królowych z Dwaraki. Shukadeva Goswami poinformował Maharadżu Parikshita, że jeśli chodzi o samorealizację, to wyrzeczenie i pokuty praktykowane przez królowe Dwaraki nie mają sobie równych. Przedmiot samorealizacji jest jeden – Kryszna. Dlatego chociaż postępowanie królowych wobec Kryszny zdaje się przypominać zachowanie pomiędzy mężem i żoną, podstawową obserwowaną zasadą jest tutaj przywiązanie królowych do Kryszny. Cały proces wyrzeczeń i pokut ma służyć uwolnieniu nas od przywiązań do tego materialnego świata i zwiększeniu naszego przywiązania do Kryszny, najwyższej osoby Boga. Kryszna jest schronieniem wszystkich osób awansujących w samorealizacji. Żył on nie swoimi żonami jako idealny mąż i pan domu, spełniając rytualne wedyjskie, chcąc pokazać osobom mniej inteligentnym, że Najwyższy Pan nie jest nigdy bezosobowy. Kryszna żył ze swoimi żonami i dziećmi w otoczeniu wszelkich bogactw, dokładnie tak jak zwykła uwarunkowana dusza po to, aby uwiadomić tym, którzy są rzeczywiście uwarunkowani, że można wejść w krąg życia rodzinnego wtedy, kiedy centrum jest Kryszna. Na przykład członkowie dynastii Jadu żyli w rodzinie Kryszny i Kryszna był centrum wszelkiej ich działalności. Samo wyrzeczenie nie jest rzeczą tak ważną jak zwiększanie swego przywiązania do Kryszny. Taki jest właśnie cel ruchu świadomości Kryszny i nauczamy tej zasady, że nie ma znaczenia, czy ktoś jest saniasinem, czy grihastą. Należy jedynie zwiększyć swoje przywiązanie do Kryszny, a wtedy będzie można osiągnąć sukces w życiu.
Idąc śladami Pana Kryszny, można żyć z członkami swojej rodziny albo w społeczeństwie czy narodzie, nie po to, aby angażować się w zadowalanie zmysłów, ale w celu realizowania Kryszny poprzez zwiększanie swojego do Niego przywiązania. Są cztery zasady wzniesienia się z życia uwarunkowanego do wyzwolonego, które fachowo nazywają się dharmą, arthą, kamą i mokszą. Religia, rozwój ekonomiczny, zadowalanie zmysłów i wyzwolenie. Jeśli ktoś prowadzi rodzinny tryb życia, postępując śladami członków rodziny Pana Kryszny, może on osiągnąć te cztery zasady jednocześnie, poprzez uczynienie Kryszny centrum wszystkich swoich czynności. Wtedy już wiemy, że Kryszna miał 16 108 żon. Wszystkie te żony były wielkimi wyzwolonymi duszami, a królowa Rukmini była najważniejsza spośród nich. Poza Rukmini było jeszcze 7 głównych żon, a imiona tych żon zostały już wymienione wcześniej. Poza dziećmi zrodzonymi z tych 8 żon, Pan Kryszna miał również 10 synów od każdej z pozostałych żon. I zatem w sumie liczba dzieci Kryszny wynosiła 16 108 pomnożona przez 10. Nie ma w tym nic dziwnego, że Kryszna miał tak wielu synów. Należy zawsze pamiętać, że Kryszna jest najwyższą osobą Boga, że jego moce są nieograniczone. On uważa za swoje dzieci wszystkie żywe istoty i nawet gdyby miał 16 milionów synów związanych z nim osobiście, nie powinno to nikogo dziwić. A nadal to dziwi, oczywiście. Pomiędzy najbardziej potężnymi synami Kryszny 18 było Maharathas, którzy sami mogli walczyć z wieloma tysiącami żołnierzy, rydwanów, koni i sloni. Sława tych 18 synów rozciąga się szeroko i opisana jest w całej literaturze wedyjskiej. Należał do nich Pradyumna, Aniruddha, Diptiman, Bhanu, Samba, Badu, Brihad Bhanu, Chitrabahu, Chitrabhanu, Vrikka Aruna, Pushkara, Vedabahu, Shrutadeva, Sunandana, Chitrabahu, Virupa, Kavi i Nyagrodha. Spośród tej osiemnastki za najbardziej potężnego uważany jest Pradyumna. Pradyumna był najstarszym synem Rukmini i odziedziczył on wszystkie cechy swego wielkiego ojca Pana Kryszny. Poślubił on córkę swojego wuja, Rukmiego, i z tego małżeństwa narodził się Aniruddha, syn Pradyumny. Aniruddha był tak potężny, że mógł walczyć z 1000 sloni. Poślubił on wnuczkę Rukmiego, brata swojej babki Rukmini, i ponieważ pokrewieństwo pomiędzy tymi kuzynami było dalekie, takie małżeństwo nie było rzeczą nienormalną. Synem Aniruddhi był Vajra. Kiedy następnie cała dynastia Jadu została zniszczona przez klątwę Brahmina, przy życiu został tylko Vajra. Vajra miał syna, którego imię było Pratibahu. Syn Pratibahu nazywał się Subahu, syn Subahu zwał się Shantaseną, a synem Shantaseny był Shatasena. Śrila Shukadeva Goswami oznajmił, że wszyscy członkowie dynastii Jadu mieli wiele dzieci. Tak jak Krishna miał wielu synów, wnuków i prawnuków, tak też każdy z wymienionych tutaj królów miał również duże rodziny. Nie tylko wszyscy oni mieli wiele dzieci, ale każdy z nich był niezwykle bogaty i zamożny. Żaden z nich nie był osobą słabą czy krótko żyjącą. A co najważniejsze, wszyscy członkowie dynastii Jadu byli wielkimi bhaktami o kulturze braminicznej. Ochrona kultury braminicznej i kwalifikowanych braminów należy do obowiązku kszatriów i wszyscy ci kszatrijowie bardzo sumiennie wywiązywali się ze swego obowiązku. Członkowie dynastii Jadu byli tak liczni, że bardzo trudną rzeczą było opisane ich wszystkich, nawet jeśli ktoś mógłby to robić przez tysiące lat. Śrila Shukadeva Goswami poinformował Maharaja Parikshit, iż słyszał z godnych zaufania źródeł, że jedynie aby uczyć dzieci z dynastii Jadu potrzebnych było 38 milionów 800 tysięcy nauczycieli, czyli aczariów. Wobec tego można wyobrazić sobie, jaka wielka musiała być liczba członków tej rodziny.
Jeśli zaś chodzi o siłę militarną, to powiedziane jest, że jedynie sam Ugrasena miał 10 kwadrylionów żołnierzy w swojej służbie przybocznej. Hare Krishna. 10 kwadrylionów żołnierzy. Oto byłoby bardzo dobrze teraz dla Ukrainy. Przed przyjściem Pana do tego wszechświata odbyło się wiele bitew pomiędzy demonami i polbogami. Wiele demonów zginęło w walce i wszyscy oni otrzymali szansę narodzin w wysokich rodach królewskich na tej ziemi. Z powodu swoich wysokich pozycji wszystkie te demony nadali się pychą i ich jedynym interesem było nękanie swoich poddanych. Pan Krishna pojawił się na tej planecie tuż pod koniec Dwapara Yugi z misją zniszczenia tych wszystkich demonicznych władców. Jak powiedziane jest w Bhagavad Gita, Paritranaya sadhunam vinashaya cha dushkritam, Pan przychodzi po to, by chronić wielbicieli od unieczystwić złoczyńców. Tak. Niektórzy z polbogów również otrzymali polecenie pojawienia się na tej ziemi, aby uczestniczyć w transcendentalnych rozrywkach Pana Kryszny. Kiedy Kryszna pojawił się, przyszedł w towarzystwie swoich wiecznych sług, ale polbogowie również zostali poproszeni o zstąpienie z planet niebiańskich i dotrzymanie mu towarzystwa. I wskutek tego wszyscy narodzili się w dynastii Jadu. Dynastia Jadu ma 101 klanów w różnych częściach kraju i wszyscy członkowie tych różnych klanów oddawali swój szacunek Krysznie w sposób godny jego boskiej pozycji. I wszyscy z nich byli mu oddani sercem i duszą. Wskutek tego wszyscy członkowie dynastii Jadu byli bardzo bogaci, szczęśliwi i wiedli pomyślny żywot, nie doznając żadnych niepowodzeń. Z powodu swojej ślepej wiary i oddania dla Kryszny nigdy nie doznawali porażki w walkach z innymi królami. Ich miłość do Kryszny była tak intensywna, że w swych codziennych zajęciach, odpoczywając, śpiąc, podróżując, rozmawiając, bawiąc się, kąpiąc i myjąc, byli pochłonięci jedynymi myślami o Krysznie i nie kładli nacisku na potrzeby ciała.
Takie są symptomy czystego bhakti Pana Kryszny. Tak jak kiedy człowiek całkowicie zaabsorbowany jakąś określoną myślą czasami zapomina o innych materialnych obowiązkach, tak członkowie dynastii Jadu automatycznie zaspokajali potrzeby swego ciała, a ich rzeczywista uwaga była zawsze skupiona na Krysznie. Mechanicznie wykonywali czynności cielesne, a ich umysły byli zawsze pogrążone w świadomość Kryszny. Shukadeva Goswami zakończył 19 rozdział 10 kanto Śrimad Bhagavatam poprzez opis pięciu szczególnych zalet Pana Kryszny i pierwszą jego zaletą związana jest z rzeką Gangesem, która wypływając z dużego palca jego stopy posiada taką nadzwyczajną moc, że może oczyścić nawet rzeczy nieczyste. Przed pojawieniem się Pana Kryszny w dynastii Jadu, rzeka Ganges była znana jako najbardziej czysta ze wszystkich rzeczy. Ale kiedy Pan Kryszna Najwyższy Wisznu pojawił się w rodzinie dynastii Jadu, osobiście podróżował poprzez całe królestwo Jadawów i poprzez jego bliski związek z tą dynastią. Członkowie tej rodziny stali się nie tylko bardzo sławni, ale również byli bardziej efektywni w oczyszczaniu innych niż wody Gangesu. Następną pomyślną rzeczą związaną z przyjściem Pana Kryszny było to, że chociaż pozornie chronił on bhaktów i unicestwiał demony, zarówno demony, jak i bhaktowie osiągali ten sam rezultat. Pan Kryszna obdarza wszelkiego rodzaju wyzwoleniem i wyzwolenie Sayujya Mukti, czyli wyzwolenie poprzez stanie się jednym z Panem, otrzymywali demony takie jak Kamsa, podczas gdy gopi otrzymywali szansę bezpośredniego obcowania z Kryszną. Gopi zachowali swoją indywidualność, także mogli cieszyć się towarzystwem Kryszny, ale Kamsa został przyjęty w bezosobowe Premajyoti. Innymi słowy, zarówno demony, jak i gopi otrzymali wyzwolenie duchowe, ale ponieważ demony byli wrogami, a gopi byli przyjaciółkami Kryszny, demony zostali zabite, a gopi byli chronione.
Trzecia zaleta pojawienia się Pana Kryszny była taka, że bogini Fortuny, która jest czczona przez półbogów, takich jak Pan Brahma, Indra i Chandra, pozostaje zawsze zaangażowana w służbę dla Pana, mimo iż Pan bardziej troszczy się o gopi. Lakshmiji, bogini Fortuny, zrobiła wszystko, by dorównać gopi, ale nie odniosła sukcesu. Niemniej jednak pozostała wierna Krysznie, chociaż na ogół nie pozostaje ona dłużej w jednym miejscu, nawet jeśli wielbiona jest przez półbogów takich jak Pan Brahma. Czwarta zaleta. Czwarta zaleta pojawienia się Pana Kryszny dotyczy chwały Jego imienia. Literatura wedyjska oznajmia, że przez tysiącokrotne intonowanie różnych świętych imion Pana Wisznu można otrzymać takie same korzyści jak przez trzykrotne powtórzenie imienia Pana Ramy. A przez powtórzenie imienia Pana Kryszny tylko raz otrzymuje się taka sama korzyść. Innymi słowy, spośród wszystkich imion Najwyższej Osoby Boga, łącznie z imionami Wisznu i Ramą, święte imiona Kryszny jest najbardziej potężne. Dlatego literatura wedyjska szczególnie podkreśla intonowanie świętego imienia Kryszny Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Pan Chaitanya zapoczątkował śpiewanie świętego imienia Pana Kryszny w tym wieku, czyniąc w ten sposób wyzwolenie łatwiej osiągalnym niż w wiekach poprzednich. Innymi słowy, Pan Kryszna ma więcej zalet niż jego inne inkarnacje, chociaż wszystkie z nich są tą samą najwyższą osobą. Piąta zaleta pojawienia się Pana Kryszny jest to, że ustanowił on najwspanialszą zasadę religijną, wypowiadając ją w Bhagavad Gita, że jedynie poprzez podporządkowanie się mu można spełnić wszystkie zasady religijnych rytuałów. Literatura wedyjska wspomina o 20 rodzajach zasad religijnych i wszystkie z nich opisane zostały w różnych szastrach. Ale Pan Kryszna jest tak łaskawy dla upadłych, uwarunkowanych dusz w tym wieku, że osobiście pojawił się tutaj i poprosił wszystkich, aby porzucili wszelkiego rodzaju religijne rytuały i jedynie podporządkowali się Jemu.
Powiedziane jest, że ten wiek Kali w 3/4 pozbawiony jest zasad religijnych i przestrzega się zaledwie 1/4 tych zasad. Ale dzięki łasce Pana Kryszny ten brak nie tylko został uzupełniony, ale proces religijny został uproszczony tak bardzo, że jedynie poprzez spełnienie transcendentalnej służby miłości dla Pana Kryszny, poprzez intonowanie Jego świętych imion Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, można otrzymać najwyższy rezultat religii, mianowicie można zostać przeniesionym na najwyższą planetę w świecie duchowym, Goloka Vrindawana. Dzięki temu procesowi można natychmiast ocenić korzyść z pojawiania się Pana Kryszny i zrozumieć, że ulga, jaką to przyniosło ludziom całego świata, wcale nie była niezwykła. Srila Shukadeva Goswami kończy opis szczególnie egzaltowanej pozycji Pana Kryszny poprzez wysławianie go w następujący sposób. O Panie! Panie Kryszno, wszelka chwała Tobie. Obecny jesteś w każdym sercu jako Paramatma i dlatego znany jesteś jako Jananivas, ktoś, kto mieszka w każdym sercu. Jak stwierdza Bhagavad Gita, Ishvara Sarvabhutanam Hrideshyarjuna Tishtati, Najwyższy Pan w swoim aspekcie Paramatmy mieszka w każdym sercu. Nie znaczy to jednakże, że Kryszna nie ma oddzielnej egzystencji jako najwyższa osoba Boga. Filosofowie Majawadi akceptują wszechprzenikającą cechę Parabrahmana, ale kiedy Parabrahman, czyli Najwyższy Pan, pojawia się, myślą oni, że to jego przyjście jest kontrolowane przez naturę materialną. Ponieważ Pan Kryszna pojawił się jako syn Devaki, filosofowie Majawadi przyjmują Krysznę za zwykłą żywą istotę, która narodziła się w tym materialnym świecie. I dlatego Shukadeva Goswami ostrzega ich, że Devaki Janma Vada, co znaczy, że chociaż Kryszna jest sławny jako syn Devaki, w rzeczywistości jest on duszą najwyższą, czyli wszechprzenikającą najwyższą osobą Boga.
Bhaktowie jednakże rozumieją to słowo Devaki Janma Vada w inny sposób. Bhaktowie rozumieją, że w rzeczywistości Krishna był synem matki Yashody. I chociaż pojawił się on najpierw jako syn Devaki, natychmiast został przeniesiony na kolana matki Yashody i jego dziecięce rozrywki byli dla niej i dla jej męża bezustannym źródłem radości. Przyznał to również sam Vasudeva, kiedy spotkał matkę Yashodę i Nanda Maharajem na polu Kurukshetra. Przyznał on, że Krishna i Balaram byli w rzeczywistości synami matki Yashody i Nanda Maharaja i Vasudeva i Devaki byli jedynie ich oficjalnymi rodzicami. Rzeczywistym ojcem i matką byli Nanda i Yashoda i dlatego Shukadev Goswami nazwał Pana Krishnę Devaki Janma Vada. Shukadev Goswami. On następnie wysławiał Pana jak tego, którego dom zgromadzeń dynastii Jadu, Jedu Vara Parishad, wielbi jako zabójcę różnego rodzaju demonów. Krishna, najwyższa osoba Boga, mógł zabić wszystkie te demony za pomocą swoich różnych energii, ale chciał zabić je osobiście, aby w ten sposób dać im zbawienie. Krishna nie musiał przychodzić do tego materialnego świata, żeby unicestwić demony, gdyż jedynie poprzez swoją wolę mógł zabić setki i tysiące demonów bez żadnego wysiłku. W rzeczywistości przyszedł on do swoich czystych bhaktów, aby jako dziecko bawić się z matką Yashodą i Nandą Maharają oraz aby dostarczać wszelkich przyjemności mieszkańcom Dwaraki. Poprzez zabicie demonów i ochronę bhaktów, Pan Krishna ustanowił prawdziwą zasadę religijną, a zasadą tą jest po prostu miłość do Boga. Poprzez przestrzeganie tej rzeczywistej zasady religijnej, miłość do Boga, nawet żywe istoty znane jako Sthirachara zostali również wyzwolone z wielkich materialnych zanieczyszczeń i przeniesione do królestwa duchowego. Sthira oznacza drzewa i rośliny, które nie mogą się poruszać, a chara znaczy zwierzęta ruchome, szczególnie krowy.
Kiedy Krishna był tutaj obecny, wyzwolił on wszystkie drzewa, rośliny, zwierzęta, które mieli szczęście go widzieć i służyć mu zarówno we Vrindawanie, jak i w Dwarace. Pan Krishna jest szczególnie sławiony za dawanie przyjemności pasterkom gopi i królowym Dwaraki i Shukadeva Goswami sławi Pana Krishna za jego ujmujący uśmiech, którym oczarował nie tylko gopi Vrindavany, ale i królowie Dwaraki. Dokładnym słowem użytym w związku z tym jest Vardhayan Kamadevam. Jako przyjaciel wielu gopi we Vrindawanie i jako mąż wielu królowych Dwarace, Krishna ciągle zwiększał ich pragnienie cieszenia się nim. Dla realizacji Boga albo samorealizacji na ogół musi się przez wiele, wiele tysięcy lat praktykować surowe pokuty i wyrzeczenia i wtedy stopniowo jest możliwość zrealizowania Boga. Ale gopi i królowie Dwaraki otrzymali najwyższy typ wyzwolenia jedynie przez zwiększenie swego pożądania do Kryszny jako ich przyjaciela i męża. I to postępowanie Kryszny z gopi królowymi Dwaraki jest wyjątkowe w historii samorealizacji. Na ogół ludzie rozumieją, że dla samorealizacji należy udać się do lasu albo w góry i tam praktykować surowe wyrzeczenie i pokuty. Ale gopi i królowie jedynie przez swoje przywiązania do Kryszny w miłości małżeńskiej i radowania się nim w tak zwanym życiu zmysłowym, pełnym luksusu i bogactw, osiągnęli najwyższe zbawienie, którego nie są w stanie osiągnąć nawet wielcy mędrcy i święte osoby. Podobnie demony takie jak Kamsa, Dantavakra, Shishupala również otrzymali największą korzyść, czyli zostali przeniesieni do nieba duchowego. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Dziękuję bardzo za uwagę, najdrożsi bhaktowie, i do następnego spotkania. Hare Krishna.